Nagrywa? Nagrywa. Uj, kolejny vlog. Taka sytuacja. Nie wiem, czy widzicie, ale wanna pełna prania niewypłukanego. Pralka, kurde, o, wyciągnięta. Wody nie pobiera. Wąż wymontowałem, bo ten wąż idzie tak, tutaj. I tu jest jedno sitko, to sitko wczoraj czyściłem. W ogóle miałem awarię wody też, wyciek wody. Był hydraulik zrobił. No i tak, wąż od wody zasilającej, sitko wyczyszczone, nie? Dalej nie pobiera wody. Woda idzie normalnie z węża tam, spod wanny. Pralka nie pierze. Mam, o, tu latarkę wczoraj kupioną. Patrzymy, a tu, o, taki gruz. Nie wiem, czy to widać dobrze na kamerze, ale tu jest kupa, kurde, gruzu. <clears throat> Teraz muszę to jakoś wyciągnąć. Nie wiem, czym to się wyciąga. Czy to kleszczami. O, coś się kręci, ale nie wiem. Żebym jeszcze bardziej nie popsuł. Nie mam czym złapać, kurde. Nie wiem, czy to się w ogóle tym wyciąga. Czy tu się jakoś, kurde... Tylko żebym gwintu nie spierdzielił znowu, żeby mi tu woda nie szła. Nie wiem, jak to wyjąć. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Czy to jest całość? Ale chyba nie. No. Nie no, skoro to się kręciło, to jakoś, kurde, to musi... No, zaraz ktoś tu chrupnie. O, już coś się urwało. Już nie mam za co kręcić. Polecę po śrubokręt i zobaczę. Jak wymontuję, to wam powiem, jak wymontowałem, bo nie wiem jak. Muszę patrzeć, czy dobrze <clears throat> tutaj pokazuję w ogóle, czy coś widać. Ale tu powinno być widać. O. Zajmuję się tu śrubokrętem. Odłożę jakoś ten telefon. Nagrywa to w ogóle? Nagrywa. Widać tą dziurę tu. O, teraz.
Śrubokrętem jakoś to. Patrzcie, jaki tu jest kurde gruz. Masakra jakaś. Się w ogóle aż zaklinowało o to, co jest na dole. Jak to miało chodzić? Ja pierdzielę. Ta pompa to się męczyła się. Masakra. Gdzie to sitko? Ale kurde. Normalnie gruz. Ja nie wiedziałem, że tu jest drugie sitko. Widać to dobrze? Dobra, w to pranie. Wow. Wyłaź. Wąż też przepukałem. Dobra. Powinno starczyć. Tak to. To jest jakiś zaworek. Nie wiem, czy to w ogóle widać, ale to masakra. Do pompy też się dobrałem, żeby zobaczyć, co z tą pompą. Coś tym śrubokrętem. Ale no, też czysty śrubokręt. Dobra. Trzeba to zakręcić. Kobieta poszła do Biedronki. Jak wróci, to może już będę kręcił. Jak tu jest? Już nawet woda nie chciała lecieć do kurde podajnika. Widzicie, jak się lampka zajebiście przydaje? Gdzie jest to sitko? <clears throat> W ogóle widać to co? To, co ja nagrywam? Słabo widać. Teraz będzie lepiej widać. Dobra. I to sitko trzeba włożyć tu. Tak jak teraz.
No musi tam dojść do końca. Mam nadzieję, że to będzie to. Teraz tutaj poświecimy. Puszczę wodę. Cieknie? Nie cieknie. Teraz co? Trzeba wpierdzielić to pranie tu. Niech se idzie to pranie. O, tu kurde syf. O, tu woda leci z tego pełno. Chlas. Chlas. Kurde, szybko. Tu jeszcze coś zostało. Niech to jeszcze raz włączę jakiś program. Chociaż tu coś już się działo, nie? Nie wiem, jak to anulować. Program był szybki, jakiś codzienny, szybki chyba. Dobra, start, zobaczymy. Jak teraz będzie pobierała wodę. O kur! O człowiek! Patrz, jak leci. Wow. O kur... No. Coś się dzieje, czy się nie dzieje? Ole, teraz idzie woda. O cholera. Ładnie było przytkane. O, użyłem. A tu taki zestaw. Wszystko. Bo tutaj jest, widzicie? Tu się odkłada i tu się pompę wykręca. Tu, znaczy no pompa to się, pompy się nie wykręca, tylko tu jest filtr. Jeszcze od pompy to też czyściłem, tu się woda lała wszędzie. <clears throat> Masakra. Ale idzie teraz woda normalnie. No teraz to nie widać, ale <clears throat> trzeba poczekać, aż teraz nabombluje wody do pralki.
Teraz będzie widać. Znaczy powinno wodę jakoś, kurde, jeszcze wpompowywać do siebie. I by było widać, jak szybko idzie woda, bo poprzednio to aż mi się tutaj taki zaświecił kranik, że brak wody. Sorry, że wam fakera pokazałem, ale to przez pomyłkę. Nie wiem, czy wam całe pranie pokazywać, no ale to sobie przewiniecie. Ja to czekam teraz na wodę, aż zacznie iść tak porządnie. Zresztą taki 10-minutowy odcinek będzie to akurat. Nie wiem, czy było widać ten filterek. Jak nie było, to nie było. No będzie szła ta woda, czy nie będzie szła ta woda? Ale tamten filterek normalnie masakra. Jeszcze gruz jest we wannie. Wow. Ono tak jakieś ma te takie swoje programy, że mieli to pranie, mieli, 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 spulchnia. Mogłem włączyć ten Express Super Short. Dobra, po tym co widziałem tutaj, w tym pojemniku, jak pobierało wodę, jak lała się woda, to <laughs> myślę, że tutaj do pralki to będzie szło ekspresowo po prostu. A już myślałem, że coś z hydrauliką jest nie tak, bo wczoraj był ten hydraulik, mówię, kurde, po nim przestało działać, a to po prostu się gruzu naładowało. Patrzcie, jak to jest zrobione, że ktoś wymyślił, żeby dwa sitka, ile by poszło w pralkę syfu. Ona może by to przemieliła, przerzuciła, ale zatrzymało. No i co? Dobra, ona będzie tak sobie chodzić. Dziękuję za dzisiejszego vloga, ponownego już. Do zobaczenia na live'ie może. Chyba że jeszcze jakiegoś vloga nagram, bo coś mi się zepsuje. No, na razie to same awarie.